Gratuluję wszystkim superowocom, które otrzymały nagrodę, bo to było wspaniale wejść tam razem na scenę. Wspólnie z Aronią i z Rokitnikiem, także naprawdę wspaniały wieczór. Gratuluję wszystkim. Świat się zmienia wokół nas i klienci oczekują nowych rzeczy, innych rzeczy, lepszych rzeczy, w związku z tym te innowacje są potrzebne. A po drugie, my nie chcemy być postrzegani tylko jako firmy, które stoją w miejscu, tylko chcemy być postrzegani jako firmy, które szukają nowych rozwiązań, szukają produktów, które odpowiedzą bardziej na potrzeby klientów. Po to są innowacje. To właśnie jest pochodne tego, co powiedziałam wcześniej, że szukamy sposobów na to, żeby coraz lepsze produkty robić, coraz bardziej odpowiadające na potrzeby klientów, coraz bardziej zaawansowane technologicznie, a mimo wszystko oddające smak owocu, który uprawiamy. Ten klimat sprzyjający innowacjom jest bardzo potrzebny, ponieważ w ten sposób uczymy się nowych rzeczy. Uczymy się od siebie nawzajem, nawzajem się inspirujemy. To powoduje, że w takiej burzy mózgów rodzą się jeszcze nowe pomysły, jeszcze lepsze niż te, które mamy do tej pory. W związku z tym my nawzajem siebie inspirujemy i wspieramy w tworzeniu jeszcze kolejnych nowych rzeczy, o których nawet może by ktoś wcześniej nie pomyślał. Także to jest bardzo, bardzo dobre, żebyśmy się razem spotykali, bo to jest na bardzo wielu obszarach, tak jak było na Berry Innovations. To nie jest tylko kwestia tego, co my robimy z gotowym produktem, ale tego, jak my to uprawiamy, jak my to zbieramy, w jaki sposób my to pakujemy. To jest na całym obszarze, w całej linii, tak, produkcyjnej, od samego pola do finalnego produktu, do konsumenta. To jest moje dziecko, <laughs> dlatego bardzo się cieszę. Oczywiście, że tak. Proszek Biohaskap, koncentrat jagody kamczackiej, standaryzowany na antocyjany. Bardzo dużo czasu nam zajęło, żeby stworzyć ten produkt, ponieważ 2 lata wspólnej pracy z naukowcami po to, żeby zmaksymalizować zawartość antocyjanów, czyli tego najbardziej cennego barwnika zawartego w jagodzie kamczackiej. A jednocześnie mamy też oświadczenie zdrowotne na etykiecie, czyli źródło żelaza, naturalne źródło żelaza, czyli redukuje zmęczenie. Więc to jest takie koronowanie, myślę, że dotychczasowych naszych prac w tym kierunku, żeby mieć prozdrowotny bardzo produkt z oświadczeniem zdrowotnym na etykiecie. Myślałam, że może powiem to ze sceny, ale pamiętam, jak na jednej z konferencji prasowych dowiedzieliśmy się, że 7 milionów Polaków szuka i chce poznać smak jagody kamczackiej. I myślę, że dzisiaj dzięki temu, co się dzisiaj wydarzyło, tak wiele osób usłyszało o jagodzie kamczackiej i zbliżamy się do tego celu, że 7, a może nawet więcej milionów Polaków pozna smak jagody kamczackiej i będzie wiedziało, że w ogóle taki owoc istnieje. Ja myślę, że takie dni jak dzisiaj są właśnie nam potrzebne.